Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Volpe, a to jest obiecana dogrywka do fazy grupowej, w której zmierzą się ze sobą drużyny, którym udało się zdobyć po 2 punkty. Tak więc będą to wysokie elfy kontra mroczne elfy i zwycięzca tego starcia idzie do ćwierćfinału oraz chaos kontra zwierzoludzie i również jedna z tych dwóch drużyn trafia do ćwierćfinału. Tak więc, moi drodzy, bitwy będą dwa, więc ten epizod na pewno będzie krótszy. Tak więc bez przedłużania przechodzimy do pierwszej bitwy. W porządku, moi drodzy, wylosujmy więc armię dla elfów wysokiego rodu. I została bardzo szybko ona wylosowana. Mamy tutaj bardzo mało oddziałów, szczerze mówiąc. Mamy Alarielle, przyboczną Wiecznej Królowej. Brzmi to bardzo ciekawie. Mnóstwo złota zostało tu wydane. W porządku, jest ich bardzo mało, ale tutaj wysokojakościowe jednostki, naprawdę. Tymczasem mroczne elfy zademonstrują nam na pewno coś bez ogrów, więc poczekajmy chwilkę na jakiś tutaj zestaw nieogrowy. Tak więc musicie mi tutaj wybaczyć chwilkę, nie będę tego wycinać, bo to zaraz powinienem coś znaleźć, albo jakiś zestaw, gdzie będzie mało tych ogrów. O! Nie, ludożercy to też są ogry, prawda? Tak. To nie, to... O! Dobra. Mroczny Lord z mieczem i kuszą, czarodziejka śmierci, dużo korsarzy, tak więc ciekawe. Mamy elfie wiedźmy, korsarze czarnych ark, mroczne łuski, kawaleria. Ale tutaj mamy więcej jednostek, ale są one bardziej mid-tierowe. Tutaj mamy bardziej elitarne. Zobaczymy zatem, co okaże się potężniejsze, moi drodzy. Bardzo ciekawe starcie. Myślę, że mroczne elfy będą atakować. <laughs> Wygląda mi, jest to bardziej spójne ze wszystkim, moi drodzy. Widzimy się na polu bitwy. Na polu bitwy Galbaraz. W porządku, moi drodzy, myślę, że czas rozpocząć ten jakże ikoniczny pojedynek. Tak więc zaczynamy. No widać tutaj na pierwszy rzut oka przewagę liczebną. Co robią wysokie elfy? Wycofują się. Nie jestem pewien, czy jest to najlepszy plan pod słońcem, jaki widziałem. Okej, pierwszy ostrzał się rozpoczął. Całkiem, całkiem nieskuteczny. No a tutaj mamy czarnoksiężników ognia zagłady, więc tutaj nie jest byle co. Natomiast ta kawaleria może tutaj łatwo zostać zapędzona w pułapkę. To jest bardzo dobra jednostka należąca do mrocznych elfów. Zobaczymy, czy ona rozbije się. Tak, to chyba była pułapka. Oj, to na...
Oj, to bardzo źle się skończyło dla mrocznych elfów. Ale przybywa tutaj od razu kolejna, która zaatakowała. Czy oni zaatakowali włóczników? Tak, oni zaatakowali włóczników. Gorzej się nie dało. Okej, dobry początek zatem, ale tutaj... Wow. Dobra, ten czar troszkę kłopotów sprawił. Nie ma co ukrywać. Lądują tutaj jednak bestie, które jakże mogą sporo zmienić. Jest też smok słoneczny. Czy on będzie chciał się bić z najwyższą czarodziejką? Tak. Ale czarodziejka postanowiła wylądować, więc trochę nie ma tematu. Natomiast smok od razu podążył za nim. Dobra, zobaczymy, moi drodzy. Zobaczymy, co tutaj zwycięży. O, ten Feniks może mieć kłopoty. To raczej nie najlepszy pomysł. Wydaje mi się, że te rogaty mogą tutaj łatwo, łatwo zwyciężyć, jeśli tylko ten Feniks nie ucieknie na czas. Tutaj jeźdźcy Elerionu już są osłabione. O nie, to są ludożercy z ognistymi pistoletami. Nie zauważyłem ich. Kurczę bela, jak mogłem ich nie zauważyć? Zawsze nie zauważam tych ogrów. Nawet jak mi się wydaje, że ich tu nie ma. Dobra, trudno. Niech bitwa jest kontynuowana oczywiście. O, a to jeźdźcy mroku. To nie, to mroczni rycerze faktycznie wygrali, ale przybywają tutaj jeźdźcy z Elerionu, którzy odzyskali trochę morale. Zobaczymy, czy będą w stanie pokonać tę rogatę. Tutaj ci łucznicy właśnie skupiają się na tych jeźdźcach. Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł pod słońcem. Centrum. Okej, tutaj pole ognia się tworzy. Natomiast dość nieskuteczne, muszę przyznać. Dość szczerze. Ten Feniks też raczej za niedługo upadnie. On nie wydaje mi się, żeby tutaj zrobił jakoś bardzo, bardzo dużo. Najwyższa czarodziejka tutaj trochę, trochę odpada. Alarielle. Okej, Alarielle rusza tutaj na pomoc, bo ta flanka zupełnie się załamała. I tutaj cała kawaleria jest... Cała kawaleria mrocznych elfów może tutaj niemałe zamieszanie zrobić. I widzę, że mroczne elfy... Okej, to wyglądało super. Nie chcę nic mówić. To wyglądało super. Tutaj jest najważniejsze starcie. Ale gdyby ta kawaleria teraz wjechała tutaj w plecy, to ja nie wiem, kto by wygrał. Alarielle ma dość duże kłopoty. Wygląda to nie do... O, czy to właśnie się wydarzy? Tak, rogaty zaatakują od tyłu. I to jest problematyczne. Ale bardziej problematyczne jest to, że zaatakowali właśnie włóczników, ale zaatakowali też Alarielle. <gasps> O kurde, to może być koniec dla mrocznych elfów, jeśli Alarielle padnie. Alarielle pewnie zapewnia mnóstwo moral. Dokładnie, Alarielle zacznie uciekać zaraz. Nie jest dobrze, jest bardzo, bardzo niedobrze, ale za to centrum mrocznych elfów. <gasps> Nie, Alarielle, Alarielle uciekaj, wszyscy zaczęli uciekać. O mój Boże, co za katastrofa.
Co za katastrofa. Tutaj jest wyrównana walka, ale raczej... Nie no, jeśli Alarielle się teraz nie ogarnie, to to jest koniec. Ha! O kurde, tego się nie spodziewałem. To jest totalnie, totalnie koszmar. Tutaj mamy bitwę. Czy Alarielle spanikuje wroga? Bardzo możliwe, że tak. Muszą przyjść tutaj lwy na pomoc. Tak, dobra, jeźdźcy. Okej, Alarielle odzyskała fason. Ale to chyba koniec. Mroczne elfy wygrywają. Ha. O kurczę, nie spodziewałem się tego. Ale cała przewaga wysokich elfów w jednym momencie się załamała zupełnie. Okej. Moi drodzy, to mroczne elfy. To mroczne elfy zwyciężają najwyraźniej. I przechodzą dalej. Udało im się. Dobra bitwa, dobra bitwa. Bardzo mi się podobała. Zobaczymy, kto tutaj tak dużo zrobił. Mroczni rycerze na zimnokrwistych. Tak, to jest totalny MVP. Byłem niezdecydowany, jak ta kawaleria sobie poradziła. I ta faktycznie poradziła sobie fatalnie. Ale to, co ci mroczni rycerze zrobili, to coś niesamowitego. W pełni zasłużone. W pełni zasłużone i oczywiście gratulacje. Mroczne elfy, moi drodzy, jako pierwsza z drużyn dwupunktowych zdobywa teraz za to zwycięstwo trzeci punkt i trafia do ćwierćfinału. Czas na drugą bitwę. Zwierzoludzie kontra chaos. To też może być ciekawe. Dobra, moi drodzy, na mapie Gor Gazan w takim razie zmierzą się ze sobą zwierzoludzie. Tak więc zwierzoludzie będą mieli armię, najlepiej bez ogrów. Nie, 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 nie. Niech mają tak dużo tych ogrów. No, te ogry jeszcze nie są takie złe, ale to niech ich chociaż będzie malutko. Tu chyba jest tylko jedna jednostka, prawda? Dobra, to chyba te ogry to już... Chociaż... Nie no, poszukam. O! Dobra. Chyba wydaje mi się, że nie ma. Mamy tutaj Kazraka Jednookiego, ciekawe. Wargora, Stadogorów, Centigory, moi drodzy. Mamy stado Razorgorów, Minotaury i Cygora. Znany i lubiany Cygor. I będą się bronić wyjątkowo wojownicy chaosu, którym wylosujemy sobie tutaj zaraz coś bez ogrów. To chyba nie ma ogrów, tak mi się wydaje. Mamy więc Lorda Czarownika Ognia, mamy wojowników chaosu, Lustrzaną Straż, Jeźdźcy Ków Żałoby. Czy jeźdźcy Ków Żałoby to nie są... Już bym prawie bym się dał nabrać.
Także szukamy dalej. No, wylosujcie mi coś bez tego badziewia. Nie. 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 <laughs> Masakra jakaś. Tu jest chyba. No, tu jest tylko mało. Dobra, niech będzie. Lord Czarownik Metalu, Grasanci Chaosu, Ambitni Czempioni, Fantastyczny Front, Miecze Chaosu, Rycerze Chaosu, Władcy Koni Grasantu, Ogary Chaosu. Niech będą te ogry wyjątkowo i jedno piekielne działo. Moi drodzy, zwierzoludzie czy wojownicy chaosu, kto dostaje się do ćwierćfinału, zaraz się dowiemy. Okej, moi drodzy, myślę, że możemy zaczynać ostatnią bitwę już oficjalnie fazy grupowej, czyli zobaczymy, kto przechodzi dalej, zwierzoludzie czy też wojownicy chaosu. Chaos wyjątkowo się broni. O mój Boże, ten cygor miał zeza. Nie no, trafił jednego gościa. Nie wiem jak piekielne... Nie no, piekielne działo trafiło stado gorów. Okej, zobaczymy, jak do tego chcą podejść. Ten cygor naprawdę ma zeza. Zabił znowu jedną osobę. <laughs> No, tymczasem piekielne działo. Piekielne działo jest fantastyczne. W każdej bitwie prawie chaos bierze piekielne działo i kończy się to zawsze dobrze. Nawet jeśli przegrywają, to i tak... O mój Boże, ten cygor naprawdę jakiś lewy jest. Dobra, atak, moi drodzy, fajnie. Minotaury kontra ogry z podwójną bronią. Wygląda to bardzo ciekawie. Tutaj natomiast rydwany z Tuskogorami przejechały i zaatakowały... No właśnie. Opuszczeni tymczasem... Aha, to są... Jak oni wyglądają? Ja nie wiedziałem, że oni tak wyglądają. Szczerze mówiąc. Centigory z wielką bronią tutaj wjechały na plecy. Kazrak... Kazrak właśnie robi coś, co może przegrać grę, jeśli tylko on padnie, a został póki co ładnie w pułapkę złapany. Troszkę szalona sprawa. Widzę, że ogry powoli ustępują Minotaurom, nie ma co się dziwić. Tutaj mamy tych rycerzy chaosu, którzy są fantastyczni. Natomiast oni walczą sami przeciwko, więc to trochę dziwne połączenie. Tutaj ogary chaosu niewiele zrobiły. To trzeba przyznać. Nie mam pojęcia, jakim cudem to piekielne działo dalej żyje. Wszyscy mają je gdzieś. Nie no dobra, Centigory tu przyszły. Okej, okej. Ten Cygor to jest jakiś żart. Mimo wszystko. Czego stado razogrów nic nie robi? Dobra, ruszają dopiero chyba. W porządku. Kazrak wraca na pole bitwy. Odwrócił przynajmniej uwagę na długi czas. Aż dwóch jednostek, więc to nie jest taki głupi pomysł. Grasanci chaosu. No słaba jednostka, bo słaba. Powoli, powoli. Oj. I ci rycerze chaosu też. Okej, to chyba się powoli kończy ta bitwa, tak naprawdę. Nie chcę nic mówić.
Ale to może być końcówka. Znaczy wciąż mają fantastyczne jednostki. Znaczy nie, dobra. W sumie to nie. Nawet mimo tego, że ten Cygor ma wielkiego zeza, to i tak nie potrafią sobie poradzić. Ten Lord Czarownik prawdopodobnie właśnie został otoczony jeszcze przez Minotaury, no to także miło się żyło. Ambitni czempioni oczywiście świetnie sobie radzą, ale ile można? Piekielne działo, nie mam <laughs> pojęcia, jakim cudem ono chyba dalej strzela. Tak. Tak? Nie jestem pewien. W każdym razie to chyba jest koniec. Wydaje mi się, że zwierzę ludzie właśnie wygrali. Chyba że Khazrak musiałby umrzeć. Czy to był deszcz ognia? Nie widziałem dokładnie. W każdym razie przybywa teraz tutaj tyle jednostek zwierzę ludzi, że to raczej jest nie do wygrania. Władcy koni też zostali złapani. Dopuszczeni już w ogóle się wycofują. Także to jest chyba koniec. Tak mi się wydaje. Na to wygląda, moi drodzy. Nawet Khazrak przybył. Tak trochę w dziwnym miejscu, ale dobra. Ale przyszedł. I to koniec, moi drodzy. Zwierzę ludzie. To nawet trudne nie było w zasadzie. To nawet nie było bliskie, wydaje mi się. Wojownicy chaosu zostali pięknie pokonani. W czystym stylu. W ładny, prosty sposób. I zwierzę ludzie praktycznie, no, wdarli się jednak do tego ćwierćfinału. W porządku. Tak więc wiemy już, kto przeszedł. Mroczne elfy oraz zwierzoludzie, chaos oraz wysokie elfy, no nie dały rady nawet mimo tego, że mieli dodatkową szansę. Natomiast dwie frakcje z tego skorzystały. Tak więc następny odcinek to będą już bezpośrednio ćwierćfinały, także zapraszam Was do nich bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że ten krótki epizod Wam się podobał. Nie będę Wam pokazywał tabeli na koniec, bo robiłem to ostatnio. Do zobaczenia. Cześć i pa pa.